dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w uroczystość Najświętszej Marii Panny z La Salette w dniu sto siedemdziesiątej piątej rocznicy objawień przeżywaliśmy wyjątkowe święto. Obchodziliśmy dwudziestolecie istnienia naszej parafii. Jubileusz ten był również dniem wdzięczności wobec wszystkich, którzy przez minione dwadzieścia lat z otwartym sercem przyczyniali się do materialnego i duchowego wzrostu tej wspólnoty. Dzięki wstawiennictwu naszej patronki, Matki Bożej z Góry La Salette oraz pod duszpasterską opieką misjonarzy Świętej Rodziny stworzyliśmy wspaniałą, silną rodzinę. O godzinie dwunastej została odprawiona uroczysta msza święta odpustowa, stanowiąca nasze wielkie dziękczynienie. Przewodniczył jej ksiądz Piotr Gałązka, misjonarz Świętej Rodziny, który jako były wikary, a obecnie asystent prowincjalny w imieniu księdza prowincjała Piotra Jacka Krupy, misjonarza Świętej Rodziny i całego zarządu zgromadzenia, ofiarował owoce Eucharystii za parafię. W koncelebrze uczestniczyli kapłani posługujący w parafii od początku jej istnienia, na czele z księdzem Bogusławem Kudlą, misjonarzem Świętej Rodziny, pierwszym proboszczem i budowniczym kościoła i plebanii, oraz księdzem Stanisławem Czarnym, misjonarzem Świętej Rodziny, proboszczem w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Gospodarzem był nowy ksiądz proboszcz Grzegorz Chrapla, misjonarz Świętej Rodziny, który posługuje w parafii od tego roku.
Ten piękny kościół, plebanię, tą wielką, piękną wspólnotę, to nie moja zasługa. To zasługa moich współbraci, którzy przez dwadzieścia lat tworzyli tą wspólnotę materialnie, ale przede wszystkim duchowo.
Przy bardzo licznym udziale parafian i gości panowała podniosła i radosna atmosfera. Słowo Boże wygłosił ksiądz Grzegorz Kamiński, misjonarz Świętej Rodziny, pierwszy wikary. Wspominał początki budowy kościoła i funkcjonowania parafii, nawiązał także do objawień w La Salette. Pod koniec mszy głos zabrał ksiądz Bogusław Kudla.
Cieszę się, że was tylu tu widzę. To jest pierwsze moje spostrzeżenie. Drugie jest takie, że wielu nowych parafian, których jeszcze nie znam.
Wiele osób i grup parafialnych zaangażowało się w liturgię. Oprawę muzyczną wraz z panem organistą zapewnił działający przy parafii zespół Anime Velit.
Eucharystia zakończyła się procesją z Najświętszym Sakramentem wokół kościoła. Razem z nami świętowali kapłani diecezjalni z sąsiednich parafii. Po mszy świętej wszyscy udali się za plebanię, aby wspólnie się bawić podczas tradycyjnego dorocznego festynu parafialnego. Każdy mógł skosztować zupy, grilla czy ciasta upieczonego przez parafian. Dzieci skorzystały z wielu atrakcji, takich jak dmuchane zamki, malowanie twarzy, gry i zabawy z nagrodami ufundowanymi przez Radę Osiedla. Każdy miał okazję wziąć udział w loterii. Nie zabrakło oczywiście muzyki i tańca. Dla wielu była to wspaniała okazja do spotkań po latach lub do jeszcze lepszego poznania się i podzielenia się radością.
O godzinie piętnastej w kościele odbyła się Godzina Miłosierdzia, a o szesnastej koncert Ufaj jak Józef, przygotowany przez misjonarzy Świętej Rodziny i ich przyjaciół ze Złotowa. O godzinie siedemnastej zespół animował też muzycznie mszę świętą. W kościele zorganizowano wystawę zdjęć obrazujących poszczególne etapy budowy świątyni oraz ważne wydarzenia, jakie miały tu miejsce. Ogromną popularnością jeszcze przez wiele następnych dni cieszyły się wystawione do wglądu kroniki parafialne. Dzięki nim ożyło mnóstwo pięknych wspomnień. Salka pod kościołem zamieniła się w muzeum misyjne, w którym zgromadzono eksponaty z różnych krajów: z Kuby, z Papui Nowej Gwinei, Panamy, Ekwadoru, Chile, Argentyny czy Madagaskaru. Były wśród nich stroje, instrumenty, biżuteria, rękodzieło. Można było ich dotknąć, założyć na siebie i zadawać pytania. Ksiądz Krzysztof Sokół, misjonarz Świętej Rodziny, udzielał odpowiedzi, prezentował filmy o tematyce misyjnej i opowiadał o różnych ciekawostkach.
I to są takie domy bardzo proste. Ja teraz trafiłem do takiego domu, y, który ma mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt lat. To taki dom po pięćdziesięciu latach jest kompletnie do remontu. Metal y, od oceanu, sól, wszystko zżera. Nie ma tak naprawdę uniwersalnego jakiegoś środka, który można by było budować. Z trzciny, czasami z bambusa wyplatają maty i one przyklejają je do tego domu i wtedy nie wieje, oni ogniska mają w środku, także tak to wygląda. Tada!
To jest ta trawa właśnie?
To jest, To jest, to jest z wybrzeża. To jest z Rabaul, bo u nas męż, mężczyźni, kobiety chodzą z czymś takim do rąk.
Wiadomo, bo w Meksyku też jest tyle produktów.
Tak. No dobra, ale jak to jest robione? Plecione. Rozciągnie, a więc ręką dy, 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 zwijają sobie i z powrotem dalej pletą. Także tak to wygląda.
Trzymaną w tajemnicy niespodzianką okazał się zespół Azucar, grający na żywo muzykę latynoamerykańską. Dwóch Kubańczyków i Ekwadorczyk rozgrzali atmosferę i zapewnili świetną zabawę. Nie brakowało chętnych do tańca.
Cuando Juanita y Chan Chan en el mar ceñían la arena, como sacudir el jibe, a Chan Chan le daba pena. Oye, qué pena, muchacho. Limpia el camino de paz, que yo me quiero sentar en aquel tronco que veo y así no puedo llegar. Allá lejos, donde el sol calienta más, yo entregué mi corazón a un arroyo y un palmar. Dejé mi patria querida hace más de un año ya. Por más que me lo propongo, mi herida no cerrará. Vengo de donde hay un río, tabaco y cañaveral, donde el sudor del guajiro hacia la tierra soñar. Vengo de donde hay un río, tabaco y cañaveral, donde el sudor del guajiro hacia la tierra soñar. Señoras y señores, Prosto, Perú, en el tres, el señor Héctor Bravo. ¡Héctor! Eso, muchachos, dale.
Dziękujemy, dziękujemy.
Tak jak wiele osób włączało się przez ostatnie lata w dzieło tworzenia parafii, tak również wielu ludzi dobrej woli uczestniczyło w organizacji naszego jubileuszu. Wszystkim dobrodziejom, fundatorom, każdemu, kto poświęcił swój czas i serce, wielkie Bóg zapłać. Obyśmy w takiej radości i jedności mogli przeżywać kolejne lata.